Dzień dobry chłopcy i dziewczęta. Mamy gorącą prośbę, dziadkowie mają. Otóż wymyśliłem, że skoro kupimy piec indukcyjny, elektryczny i podłączymy go do istniejącego centralnego ogrzewania, to mamy z głowy staranie się o węgiel, sypanie tego węgla, wysypywanie popiołu z tego węgla, dwu- czy trzykrotnie wrzucanie w nocy, wstawanie w nocy, schodzenie na dół do piwnicy, wrzucanie tego. Po prostu piec indukcyjny to jest bardzo wydajny piec, nie pobiera 50% energii elektrycznej w porównaniu do innych pieców. I teraz wnuczkowie moi, nasi internetowi, bushcraftorzy. Gdyby połowa z was wpłaciła po złotówce, to mamy taki piec. Dziadek Paweł założył zrzutka.pl i tam można wpłacać dowolne datki. Jeśli będzie piec, możecie przyjeżdżać i cały dom będzie ogrzany na czele z pracownią do dłubania w drewnie. I coś zrobiła.
I czy jest jakaś nazwa tej zrzutki?
Nazwa tej zrzutki, no zrzutka.pl, jak się otworzy, jak otworzycie w tym, no to trzeba wpisać w okienku nazwę piec indukcyjny. To tyle. Teraz nowy nożyk.
No i oczywiście prosimy o wpłaty.
Nowy nożyk. Nowy nożyk. W sumie jak robię, tak sobie myślałem, że właściwie nie robię masówki, seryjniaczków. Każdy mój nóż to jest po prostu nowość. Tutaj jest nowość zasadzająca się na cofnięciu się do jakichś pradawnych wieków. Miał to być mały nożyk. No oczywiście jest to poroże jelenia. Tutaj też jest poroże jelenia. Tutaj jest również logo dziadka Pawła.
Czekaj, czekaj, jeszcze się nie ustawiło.
O, teraz dopiero złapało ostrość. Jak ruszyłeś.
No i to jest moje ostrzenie, bo otrzymuję takim oni, Skandynawowie, bo oczywiście jest to Polar firmy Laurin i oni po prostu ostrzą troszeczkę inaczej niż ja. Ja ostrzę bardzo podobnie do nich, z tym, że no widzicie, jaka jest ostrość. Co jeszcze można pokazać? Ta tu zrobiła bałagan. No można pokazać, jak tnie takie
Suche drewienka.
suchą. No i jak robi tak zwane feather sticky. Feather. Do działania w drewienku jest bardzo skuteczny, bo jak widzicie, poczyna sobie całkiem, całkiem takie coś. Można nim sobie robić różne
Kropidełka.
wycinanki.
Oczywiście do tego jest dołączona pochewka z grubego juchtu, też logo dziadka Pawła, <clears throat> z odciśniętym, jak ktoś to mówił, ktoś mnie skrytykował, że to nie jest średniowieczny ten, jak to nie jest, to jest smok. To jest z wikingowskich
To jest z wikingowskich.
ozdóbek. Sądzę, że będzie służył nożyk.
Jest wzmocniona pochewka
Nie jest. Właśnie zrobiłem pierwszą pochewkę niewzmocnioną. Znaczy nie ma w niej drewnianej pocheweczki, natomiast jest bardzo gruba skóra.
drewienka,
Bardzo gruba. Także uznałem, że
że wystarczy.
tak, na sztywno, zawieszenie na sztywno szyte. W środeczku, żeby nie przeciąć szycia, nakleiłem skórkę na te dwa miejsca, żeby nie przeciąć nożem przy wkładaniu, wyjmowaniu. To by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Hej.